Sądów od rządzących?
Nie!
Proszę Państwa, czy jesteśmy za łamaniem praw człowieka?
Nie!
Proszę Państwa, czy jesteśmy za tym, aby otwierać się na wschód?
Nie!
Proszę Państwa, czy jesteśmy za tym, żeby obsadzać stanowiska ważne w państwie rodziną i znajomymi?
Nie!
Proszę Państwa, wiele, wiele pytań jest jeszcze przed nami, na które prawdopodobnie usłyszałbym taką samą odpowiedź. I teraz, jeśli wiemy, do czego to zmierza i chcemy temu zaradzić, powinniśmy od zaraz, od jutra, gdziekolwiek jesteśmy, czy w pracy, czy w domu, czy na urlopie, czy w hotelu, czy nad wodą, czy w górach, zawsze walczyć o te tezy, których jesteśmy świadkami i za którymi jesteśmy. W naszym najbliższym środowisku i tym bliższym, i tym dalszym powinniśmy się przebijać z tymi tezami, za którymi przed chwilą oddaliśmy głos. I teraz kończąc, chcę powiedzieć, ponieważ jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, takie motto na dziś i na najbliższą przyszłość. Wrócił Donald, wracamy do gry. Proponuję, żebyśmy na koniec jeszcze zaskandowali. Chcemy Unii! Chcemy Unii! Chcemy Unii! Chcemy Unii!
Chcemy Unii! Chcemy Unii! Chcemy Unii!
Bardzo dziękuję.